Mając dwie funkcje f oraz funkcję g, które mają te same miejsca zerowe, mamy określić współczynnik a funkcji g. Skoro mają to samo miejsce zerowe, na samym początku spróbujmy określić, jakie to miejsce zerowe będzie. W jaki sposób to obliczymy? No obliczymy to na podstawie tej funkcji f od x, bo mamy ją podaną w 100% całą. Jak obliczamy miejsce zerowe funkcji liniowej? No mamy do tego dwie opcje, albo za pomocą wzoru, albo za pomocą przyrównania tej wartości do zera. Wzór, może zapiszę, na miejsce zerowe byłby taki, x0 to jest wtedy minus b przez a, no gdzie oczywiście to jest y, to nam się równa ax plus b, czyli te współczynniki a i b byłyby używane do wzorów na miejsce zerowe. Druga opcja, tą, którą akurat ja będę przeliczał, to jest przyrównanie po prostu do zera i to jest, mamy 3x plus 6, musi dać nam wartość 0. Dlaczego akurat przyrównujemy do 0? No bo miejsce zerowe zawsze w takiej sytuacji ma y równego 0, dlatego przyrównujemy to do 0. I teraz 3x to nam się równa wtedy minus 6, czyli x podzielone to wszystko przez 3, to wychodzi nam, że to jest minus 2. No i mamy to miejsce zerowe już podane. Teraz skoro jest to miejsce zerowe, jest to pewnego rodzaju też punkt, który należy do naszej tej prostej, czyli punkt, który będzie miał współrzędne dokładnie minus 2 i 0. To jest to miejsce zerowe, które szukaliśmy. No i skoro to miejsce zerowe dokładnie jest takie samo identyczne też tej drugiej funkcji, to korzystamy z tej zależności, że jeśli podstawimy dany punkt pod równanie, pod tą daną, ten wzór tej funkcji, to zawsze lewa strona się musi nam równać prawej. No ja tak także zrobię, czyli ten wzór ax plus 7. Oczywiście to jest y równa się ax plus 7. No i teraz podstawiamy w miejsce y, to jest wartość x-owa, to jest y-owa, podstawiamy 0, to nam się równa a razy minus 2 i dodać 7, czyli otrzymujemy, że 0 to nam się równa minus 2a. Dodać 7, przenosimy na drugą stronę, czyli 2a to się równa nam 7 i dzielimy to teraz przez 2, czyli a jest równe 7 drugich. No i taką odpowiedź gdzieś powinniśmy otrzymać. No i taka odpowiedź oczywiście znajduje nam się w podpunkcie D. To odpowiedź będzie prawidłową w tym zadaniu.